A co to jest? Pyk, pyk. Wow. Mmm. Uuu. Uuu. Oho, ho. szesnaście skrzynek dziewięćdziesiąt trzy złote, co? Kiedyś miałem, teraz nie mam tego Printstreama, ale mam szesnaście skrzynek. Dzisiaj opening recoil case'ów. Opening, na który w sumie czekaliście, no bo chcieliście openingi na tym kanale. I powrót do korzeni, dlatego postanowiłem, że coś tam zainwestujemy jeszcze i zobaczymy, czy dzisiaj się uda. Na ten opening wydałem ponad trzysta pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, to na szesnaście skrzynek. Inflacja dotarła nawet na skrzynki w C S ie. Ja jestem zdegustowany, bo lubiłem po dwadzieścia otwierać. A teraz ledwo wyszarpałem szesnaście i to jeszcze miałem wcześniej cztery dychy na to. Skrzynki sześć złotych, klucze dwanaście pięćdziesiąt, czajcie, to pierdolonego strasznie drogie. Także witam jeszcze raz. No i zachęcam do pozostawienia takiej wspierającej łapeczki w górę i ewentualnie jakiegoś komentarza. I subskrypcji z dzwonkiem, jeżeli tego nie robisz, bo mam problem ostatnio z docieraniem powiadomień, tylko pięć procent powiadomień dociera. Smutne, co? Że tak po prostu sobie zdycham na tym YouTubie. Dobra, ciśniemy. Recoil case'y ze względu na rękawice w środku mam nóż do tego. Czyli mam M dziewięć obecnie Tiger Tooth. Obecnie, bo w sumie nie wiem, co może się wydarzyć za chwilę. W sensie, czy go sprzedam, czy nie. Nie wiem, czy pokazywałem. Nie wiem, czy oglądacie też openingi z, ze strony takiej, na której nazwy nie mogę wymienić. Nie, to nie jest moja kosa, to jest koska dla widza. Ja mam M dziewięć. <gasps> Gdzie ją mam? O, tu jest. Mam tak, bo ją zmieniłem nazwę. Na trzydziestym jestem trzydziestym drugim właścicielem tej kosy, stąd jej nazwa, ja sam ją nazwałem. Przez tyle rąk przeszła. Jeszcze mam, obecnie, pochwalę się póki mam, bo potem mogę nie mieć. Już chyba nie mam, gdzie jest to? Jezu, ale się spociłem, myślałem, że mi go okradli, nie? Zobacz, upadek i kara, w taki, takimi naklejkami za sto pięćdziesiąt każda, ale to tłumaczyłem odcinek temu na, na odcinku z stronki. I jak coś, to odsyłam. Lecimy dalej, szukamy oczywiście też w międzyczasie Factory New Skinów, ten jest Minimal Wear, więc się do niczego nie przyda. Ja po prostu jestem, można powiedzieć, że takim małym kolekcjonerem skinów. Skrzynki widzów również się pojawią, ale w niedalekim czasie, dobra? Jeżeli by ktoś chciał też wysłać skrzynkę, którą mam otworzyć na odcinku, to trade link w komentarzu. Jeżeli go zapomnę umieścić, to jeszcze jest na Twitchu pod wykrzyknik trade, gdyby... Ale to just in case tylko mówię. Mew za trzydzieści sześć. Battle Skirt, no to się nie przyda. Także dwa na dwa skrzynki obecnie były, dwie na dwie skrzynki były obecnie cienkie. To też już z góry jest cienkie. Minimal wear, chociaż tyle. I dalej. Jeszcze ten akacz, nie wiem ile on teraz stoi, ale chyba ze sto czterdzieści czy ze dwieście, to też w sumie zależy od jakości. A jest szansa, żeby go trafić, no bo to jest około trzy procent na to, to nie jest wcale tak yy, źle. Dokładnie to.
Uuu, ewentualnie uspa. Ogólnie z tej skrzynki to nic dobrego nigdy nie trafiłem. Nie pamiętam, czy trafiłem tu też rękawice. Chyba nie. Emeczka. Polimag. No ale znowu pięć niebieskich na pięć skrzynek. Jezus, jakiego mam pecha. Ach, Negev, O S. Drop me. Pod ostatnim openingiem też daliście znaka, że nie upgrade'uję licznika skrzynek. Ja to robię, tylko jak widzicie na samym początku odcinka ten licznik jest, on się po prostu nie rusza, bo montowanie tego licznika zajmuje mi trochę więcej czasu i po prostu nie za bardzo mi się chce to robić, więc na samym końcu podsumowuję, podsumowuję i dodaję ten licznik, po prostu dodaję te skrzynki z tego openingu, więc spokojnie wszystko jest liczone, tylko nie ma tej animacji. Jeżeli chcecie do niej powrotu, no to dajcie znać, ale to musicie mnie jakoś zmusić i zachęcić, bo mi się poważnie nie chce. Wolę otwierać, wolę nagrywać odcinek, niż go potem montować. To jest strasznie uciążliwe dla mnie i czasochłonne. Niby szukałem montażystów, ale kurde, ja to nie mam szczęścia do tych ludzi. Factory New, tylko że problem jest taki, że ja to mam. Kurde. Tak, mam to? Galil, bo... O, no to są te dwa te same. I znowu niebieskie. Coś fioletowego chociaż dla widza, żeby umieścić ten odcinek i pokazać, że jednak otwieranie w C S ma sens. Dobrze. Zniechęcaj mnie dalej, GABEN. Zobaczymy, jak ja tu wpłacę jakiekolwiek pieniądze. No, <laughs> zobaczymy. Wow. StatTraku. Opening się kończy. <sighs> No. <laughs> Pięć skrzynek zostało, a tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych było i na razie nie ma. Akacz przeleciał. Bez komentarza to zostawię. Cztery skrzynki. Akacz na początku, dobrze wróży. Trzy. Znowu coś różowego na początku, dobrze wróży. Dwa. <laughs> Jak nie. O, czerwone na początku, to jest ostatnia szansa. <laughs> I czerwone później. I ja pierdolę, jaka skrzynka.
Disgusting. Disgusting. Dobra, kontrakcik. Zrobimy z cztery... O, z kolekcji Breakout, to w sumie tego nie chcę wrzucać, bo to Factory New. Z kolekcji wrzucimy sobie pięć z kolekcji po prostu recoilów. I wrzucimy pięć tych samych z jednej kolekcji, dzięki czemu będziemy mieli większe szanse na recoila. Chociaż to i tak przy tym upgrade kontrakcie nie będzie robił jakiejś roboty. Na sto procent wypadnie coś z recoila, pa. Kocham swoje życie, ale obawiam się, że będzie krótkie. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dziękuję serdecznie za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym openingu w C S ie. Kiedyś tam za pół roku chyba, nie? Elo!